Chwała Bogu. Cieszę się bardzo, że znowu mogę stać tutaj z przodu. Dawno mnie tutaj nie było. Także naprawdę wielki przywilej i wielkie błogosławieństwo Boże, no, że, że, że mam tą możliwość właśnie, że, że mogę stać, mogę do Was mówić, mogę głosić i dzielić się z Wami prawdami, które są zapisane na kartach Biblii. Bo tylko tym chcę się dzielić, tylko trzymać się prawdy, tylko trzymać się e, Słowa Bożego. Dzisiaj taki temat troszeczkę na czasie. E, na czasie, bo wiecie, jeśli śledzicie wydarzenia na świecie, e, wiecie, że Stany dzisiaj zaatakowały Iran, włączyły się do wojny, e, także eskalacja nadal trwa. E, wszystko to się rozkręca, nie wiadomo w jakim kierunku to wszystko pójdzie. I tak wiecie, to jest takie wydarzenie z dzisiaj, ale przygotowywałem się do tego kazania i, i wpasowane idealnie w to, co, co będę chciał dzisiaj mówić, tak? Bo żyjemy w czasach bardzo niespokojnych, żyjemy w czasach bardzo trudnych, żyjemy w czasach bardzo niebezpiecznych. Z każdej strony właśnie docierają do nas informacje. Informacje, które tak na dobrą sprawę mają tylko jeden cel: wystraszyć nas, sprawić, żebyśmy się bali, żebyśmy żyli w strachu i żebyśmy z, tak, z taką, wiecie, niepewnością patrzyli w jutro, patrzyli w przyszłość. To jest właśnie takie zadanie tych wszystkich informacji, jakie docierają do nas z mediów. I wiecie, obecnie jesteśmy świadkami rzeczy, o których dziesięć piętnaście lat temu byśmy nawet, o których byśmy nie pomyśleli, że mogą się wydarzyć. Nikt nawet nie myślał, że, że coś takiego może nastąpić. Żyliśmy sobie, wiecie, spokojnie. Nie dopuszczaliśmy do siebie nawet myśli, że coś złego może, może się zdarzyć, może, może się przytrafić. A jednak zdarzyło się od tamtego czasu kilka takich rzeczy, które sprawiły, że zaczęliśmy troszeczkę inaczej myśleć. I zrozumieliśmy, że dużo jeszcze może za naszego życia rzeczy nastąpić. I to nastąpić w bardzo szybkim, w bardzo krótkim czasie. Wiecie, to nasze myślenie takie, a tam już, co tam za mojego życia się wydarzy, nie? Nic już tam, wszystko przeżyłem i tak dalej. To nie jest prawda. Teraz naprawdę następuje jedno wydarzenie za drugim w, praktycznie w jednym ciągu. Zobaczcie, była pandemia, pamiętacie?
Co się stało. Cały świat dosłownie został zamknięty. Dosłownie. Kto by pomyślał, kto by pomyślał z nas wszystkich, że dożyjemy takiego momentu w historii świata. Później od razu wojna na Ukrainie, mamy wojnę w Izraelu teraz. Także zobaczcie, zobaczcie jakie, jakie rzeczy po sobie teraz następują. I oglądając to wszystko, patrząc na te wszystkie wydarzenia, będąc uczestnikiem nawet niektórych z tych wydarzeń, no bo braliśmy udział w pandemii, tak? Przeżyliśmy ten okres. Także zaczynamy rozmyślać o przyszłości i zastanawiać się, co przyniesie, co przyniesie jutro, tak? Bo jutro, jutro jak patrzymy na to, na, na to, co się dzieje, jutro wydaje się naprawdę bardzo takie niepewne. To takie, wiecie, takie zastanawianie się takie typowo, typowo ludzkie, tak? Lęk o przyszłość, o rodzinę, w tych właśnie czasach kryzysu, wojny, niepokoju. To wszystko właśnie ciśnie się nam dzisiaj do serca. I chcielibyśmy być ludźmi, którzy się nie boją, którzy nie drżą, którzy nie rozmyślają w swoich sercach w taki bardzo negatywny sposób o tym wszystkim, co się dzieje, ale jesteśmy tylko ludźmi. I gdy patrzymy na Biblię, na te słowa przez Boga zapisane w Biblii, widzimy też różnych mężów Bożych, nie będę ich wszystkich wymieniał, jednego tylko przywołam tutaj. Widzimy, że oni również w swoim życiu miewali chwilę, gdy, gdy się bali. Przeczytam teraz fragment, znacie go. Czemu rozpaczasz, duszo moja, i czemu drżysz we mnie? Ufaj Bogu, gdyż jeszcze sławić Go będę. On jest zbawieniem moim i Bogiem moim. Dusza moja smuci się we mnie, dlatego wspominam Cię z krainy Jordanu i szczytów Hermonu, z gór Misar. I to powiedział Dawid. Zobaczcie, co mówi Dawid. Przecież Dawid był jednym z najodważniejszych ludzi, jakie pokazuje nam, jakie pokazuje nam yy, Biblia. Historia Dawida, zobaczcie, przecież Dawid pokonał Goliata, tak? Zaprawionego, Goliat był zaprawiony w boju, można by rzec, taki prawdziwy, wiecie, zawodowy żołnierz, trzy metry wzrostu. A Dawid? Jak Dawid wyglądał? Mały, tak? I to w wieku jeszcze ilu? Mówi się, że około szesnastu lat. Także zobaczcie, oczywiście to było z pomocą Bożą, wiemy o tym, tak? Ale trzeba mieć odwagę, trzeba mieć odwagę, żeby wyjść i z takim rywalem stanąć oko w oko.
I właśnie Dawid był takim odważnym człowiekiem, odważnym wojownikiem. Ale Dawid też miał przecież duszę, która reagowała na to wszystko, co wokół niego się dzieje. Był przecież normalnym człowiekiem. Tak samo, dokładnie tak samo jak my odczuwamy dzisiaj różne rzeczy, tak samo i wtedy przecież Dawid też odczuwał. I widzimy, że jest napisane, że Dawid drży, jego dusza rozpacza. Czyli robi dokładnie to, co w wielu nas dzisiaj też się dzieje, gdy przychodzą na nas jakieś utrapienia, jakieś nieszczęścia, coś wokół nas się dzieje niedobrego, nasz, nasze wnętrze, nasze wnętrze, no tak jakby boi się, tak? Wypełnia się strachem. Nie dotyczy to właśnie tylko osób żyjących w świecie, ale też właśnie bardzo dużo osób z Kościoła e, można zauważyć, że po prostu się boi. E, Ale zobaczmy, co Dawid. Dawid w tym wersecie, zobaczcie, jeszcze raz go przeczytam. Czemu rozpaczasz, duszo moja, i czemu drżysz we mnie? Ufaj Bogu, gdyż jeszcze sławić Go będę. On jest Zbawicielem moim i Bogiem moim. Zobaczcie, Dawid mówi do własnej duszy, do własnego wnętrza. Czemu drżysz? Ufaj Bogu. Tak? Zobaczcie, że Dawid musiał, nie wiem, czy nauczyć się, czy przypomnieć sobie, tak, kim jest i co może Pan. Sam do siebie mówi, żeby się nie bać. Dawid musiał nauczyć się kontrolować swoją duszę. I my też dzisiaj w tych czasach, ciężkich czasach, wojennych czasach, musimy nauczyć się, musimy przypomnieć sobie, co może nam nasz Pan, kim jest nasz Pan, jaką wielką władzę ma nasz Pan. Ale nie, nie o tym chcę mówić. Chcę mówić dzisiaj o, o pokoju Bożym. O pokoju Bożym. Wiecie, pokój Boży to nie jest pokój, który można uzyskać poprzez jakieś, wiecie, pozytywne myślenie. Dzisiaj ludzie często w świecie tak próbują się, wiecie, wyciszyć, znaleźć właśnie ukojenie, spokój e, przez jakieś pozytywne myśl, myślenie, przez pozytywne wyznawanie, jakąś, wiecie, medytację, e, nawet przez ogłaszanie jakichś e, obietnic Bożych nad swoim życiem. To nie jest Boży pokój. To nie jest Boży pokój. I nie osiągniemy tego w ten sposób. Dlaczego? No bo to jest pokój Boży, tak? To jest pokój pochodzący od Boga.
To nie są jakieś nasze wysiłki, to nie są nasze starania. Nie możemy takiego pokoju stworzyć. Ten pokój Boży przychodzi z góry i jest związany z obecnością Boga w naszym życiu. A ta obecność przychodzi przez relację z Jezusem Chrystusem. Więc tak naprawdę obecność Jezusa wnosi pokój. Zobaczcie, pamiętacie, co Jezus mówi zaraz po zmartwychwstaniu, gdy pierwszy raz ukazuje się uczniom? Tak. Pokój wam. Łukasza dwudziesty czwarty werset, trzydziesty szósty i dalej. dwudziesty czwarty, przepraszam, rozdział, trzydziesty szósty werset i dalej. A gdy to mówili, on stanął wśród nich i rzekł im: pokój wam. Wtedy zatrwożyli się i pełni lęku mniemali, że widzą ducha. Lecz on rzekł im: czemu jesteście zatrwożeni i czemu wątpliwości budzą się w waszych sercach? Zobaczmy, Jezus po zmartwychwstaniu pierwsze, co mówi do uczni: pokój wam. To są jego pierwsze słowa. Pamiętacie, jak mówiłem tutaj kazanie o tych czterdziestu dniach po zmartwychwstaniu Jezusa, co się działo, o tym, jak ci uczniowie, w jaki sposób, co się z nimi działo, jak, jak oni żyli w tamtym okresie po zabiciu Jezusa. Oni wszyscy byli w panice, w strachu. Od momentu śmierci byli, byli właśnie cały czas w takim stanie, tak? Widzieli Jego śmierć. Myśleli, że być może zaraz to im się przydarzy, tak? Zobaczcie, że oni byli w rozsypce, oni się rozpierzchli, każdy gdzieś tam poszedł w swoje strony, zaczęli robić te same rzeczy, które robili kiedyś, wrócili do swoich starych zawodów i tak dalej. Bali się, bali się. I wtedy przychodzi do nas, do nich Jezus po zmartwychwstaniu i co mówi? Pokój wam. Jezus wiedział, że w tym momencie dla nich najważniejsze, co jest w tym ich strachu, w tym ich, wiecie, w tej niepewności, w tym zatrwożeniu, to potrzebny ich, dla nich jest pokój. Dlatego mówi: pokój wam. Jezus wiedział, czego im było akurat wtedy trzeba. To było im potrzebne po to, żeby znowu normalnie zaczęli funkcjonować, żeby przestali się bać, żeby znowu zaczęli wykonywać Boży plan, żeby znowu zaczęli wykonywać to, do czego byli przez ten cały okres przygotowywani. I my też dzisiaj, żeby, wiecie, żeby nie zwariować, żeby funkcjonować normalnie każdego dnia, nie myśleć o tych wojnach, o tych wszystkich złych rzeczach, nie wpadać w panikę, potrzebujemy właśnie tego Bożego pokoju. Bo jako chrześcijanie można sobie zadać pytanie, jak mamy na to wszystko reagować, co się dzieje na świecie, na zewnątrz. Wokół tyle zła. Bać się tego wszystkiego?
I dlatego stąd moje dzisiejsze kazanie. Nazwałem to kazanie Pokój, który przewyższa wszelki rozum. A to znowu jest cytatem z fragmentu listu do Filipian, czwartego rozdziału, od szóstego do siódmego wersetu. A brzmi to tak. Nie troszcie się o nic, ale we wszystkim w modlitwie i błaganiach z dziękczynieniem powierzcie prośby wasze Bogu. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, strzec będzie serc waszych i myśli waszych w Chrystusie Jezusie. I zobaczcie, ten list napisał Paweł oczywiście. To jest jeden z takich listów tak zwanych więziennych Pawła. Paweł w tym momencie jest w więzieniu. I zobaczcie, Paweł, skoro jest w więzieniu, no to nie jest, wiecie, nie siedzi sobie gdzieś na kanapie w willi, tak, jakiejś, w jakichś wygodach, w komfortowych warunkach. On siedzi w celi, siedzi w więzieniu. I mówi, nie troszcie się. Jest, jak to możliwe? Jak to możliwe, że człowiek, który jest w takim momencie swojego życia, w takim stanie, może mówić, nie troszcie się, nie boi się, ma ufność. Jak to jest możliwe? Przez Pawła przemawia jego wiara zakorzeniona w realnym Bogu, który nie opuszcza nas nawet gdy znajdziemy się w jakimś najciemniejszym miejscu. Paweł nie mówi, nie troszcie się, jakoś to się tam ułoży, jakoś to tam się poukłada. On mówi, powierzcie wszystko Bogu. Zamieńcie troskę w modlitwę. Zamiast obsesyjnego zamartwiania się, miejcie zaufanie oparte na relacji z Bogiem. Trzy słowa tak naprawdę w tym fragmencie są takie kluczowe. Modlitwa, czyli rozmowa z naszym Panem. Błaganie, czyli szczera, nawet rozpaczliwa może to być prośba. I dziękczynienie, nawet gdy nie widzimy jeszcze odpowiedzi, dziękujemy, bo wiemy, komu zaufaliśmy. I wiecie, to nie jest żadna magia, że tak to powiem. To jest prawdziwa relacja z Bogiem, który jest większy niż nasze wszystkie problemy i większy niż problemy tego świata.
Dalej ten fragment mówi, że we wszystkim, czyli nie tylko w wielkich sprawach, mamy przychodzić do Pana. We wszystkim, czyli także w tych drobnych, wydawałoby się banalnych sprawach i problemach, z modlitwą, błaganiem i dziękczynieniem. Wiecie, to jest tak jak zaproszenie do nieustannego dialogu z Bogiem. Nie tylko wtedy, gdy już nie dajemy rady. Pokój, który przewyższa wszelki rozum. W ogóle jest takie niesamowite stwierdzenie. To nie jest rodzaj pokoju, który oferuje nam świat. Świat nie może nam zaoferować tego rodzaju pokoju. To jest pokój Boży. To jest pokój, na który nie ma nawet jakiegoś logicznego wyjaśnienia. To nie jest jakiś pokój, który wynika, wiecie, z jakichś okoliczności czy warunków. To jest pokój ponad logikę. Niezrozumiały, niepojęty dla tego świata. Można być otoczonym wojną, można być otoczony chorobą, można być otoczony kryzysem, a mimo to mieć głęboką wewnętrzną ciszę i pewność, że Bóg trzyma wszystko w swoich rękach. To jest taki pokój, który pojawia się wtedy, gdy ludzki rozum mówi, że to jest niemożliwe. Że niemożliwe jest, żebyś był spokojny, żebyś był opanowany. A jednak jesteś. To jest pokój, który nie jest emocją, ale jest Bożą obecnością w nas, w naszym sercu. I co więcej, ten pokój strzeże naszych serc i myśli. To tak jakby anioł stał przy drzwiach naszego serca i mówił: lęku, nie wejdziesz. Zmartwienie, zatrzymaj się. Pokój, który, je, tak jak jest napisane, będzie strzegł serc waszych i myśli. Wyraz strzec z języka greckiego znaczy dosłownie strzec tak jak strażnik albo żołnierz. Pokój Boży nie jest bierny. On aktywnie chroni nasze emocje i umysł przed zalewem lęku, paniki i rozpaczy. I ostatnie słowa z tego fragmentu są najbardziej kluczowe, najbardziej ważne. To jest cała esencja tego fragmentu. W Chrystusie Jezusie. Czyli to wszystko, o czym mówię, nie wydarzy się, jeśli nie zakotwiczymy tego w Chrystusie.
To jest całe sedno w Jezusie Chrystusie. Bez Niego pokój to tylko chwilowy spokój. Ale w Nim pokój, w Nim to trwała obecność Boga. I tak jak śpiewaliśmy dzisiaj jedną z pieśni, Jezus sam był nazwany właśnie Księciem Pokoju. Kiedy przyszedł po zmartwychwstaniu, jeszcze raz to powtórzę, pierwsze jego słowa brzmiały: pokój wam. I to nie była tylko pociecha, wiecie, to było ogłoszenie duchowego zwycięstwa nad śmiercią, grzechem, lękiem i piekłem. Jezus Chrystus jest fundamentem całego pokoju. Spokoju, który nie wynika z nas samych, ale z żywej relacji z Jezusem. Żeby cieszyć się z takiego pokoju, musimy być w bliskiej relacji z Bogiem. Musimy być blisko naszego Pana. Tylko Jego obecność sprawi, że nasze serca i umysły nie zatracą się w strachu i panice. A w praktyce może to wyglądać tak. Kiedy czekasz na wyniki badań, jesteś spokojny. Gdy tracisz pracę, masz pokój, bo wiesz, że Bóg się zatroszczy. W chwili żałoby w sercu będzie pokój, bo wiesz, że to nie koniec. W chaosie tego świata wiesz, kto nad wszystkim panuje. I tak dalej, i tak dalej. Boży pokój nie ignoruje trudności, ale nad nimi panuje. Przewyższa rozum, bo pochodzi z nieba, a nie z ludzkiej kalkulacji. I Bóg daje ten pokój tym, którzy oddają Mu swoje troski, którzy Mu ufają i trwają w Chrystusie. A jeśli brakuje nam tego pokoju? Jeśli tylko mówimy, że mamy Boży pokój, a tak naprawdę boimy się? Wiecie, nie można mieć pokoju i jednocześnie się bać. To są dwie wykluczające się rzeczy. Jednocześnie to się nie może zdarzyć. Albo mamy pokój w sercu, albo strach. A jeśli nie mamy pokoju, to może warto zastanowić się, jak wygląda Boża obecność w naszym życiu. Może warto zastanowić się, jak wyglądają nasze relacje z Jezusem.
Dziś patrząc na otaczający nasz świat, widząc te wszystkie rzeczy, które się dzieją, których jesteśmy świadkami, te wojny, przemoc, wszelkie zło, możemy mieć pokój, który przewyższa wszelki rozum. Nie dlatego, że wszystko się jakoś ułoży, ale dlatego, że Bóg naprawdę jest. Naprawdę słucha i naprawdę chroni. Zamieńmy dziś troskę w modlitwę, a błaganie w ufność. Złóżmy nasze życia w ręce tego, który strzeże naszych serc. W ręce Jezusa Chrystusa. Amen.